Tak więc zjednoczeni zawodnicy Pogoni Sokół Lubaczów w walce o to, ażeby przedłużyć swoje szanse. Pierwszy gwizdek już wybrzmiał Mateusza Mianowanego. Jest pierwsza krosowa piłka w pole karne. Już robi się bardzo groźnie, bardzo niebezpieczny strzał, o który pokusił się Janusz Nojszewski. Powrócił do gry. Mamy rzut wolny tymczasem. Podwójny dwuosobowy mur ustawiony przez graczy rezerwy. Bardzo tłoczno, bardzo gęsto w polu karnym. Dobrze, mocno bita piłka, skakał tam do główki Oskar Majda. Maciej Żądło przez chwilę. Jeszcze utrzymują piłkę we własnym posiadaniu Kielczanie. Groźne to było. Dobra asekuracja Bielendy, tak aby uśpić szeregi defensywne Pogoni. Teraz strzał z dystansu, ale to nie sprawiło większego problemu Tomaszowi Sirikowi. Wolny dla Pogoni Sokoła Lubaczów. Gęsto w polu karnym. Dobrze bita piłka. Radzą sobie defensorzy Korony. Mamy wyrzut z autu na wysokości pola karnego. Groźna sytuacja. Dobrze, że nieczysto trafił w piłkę Piotr Rogala, patrząc z perspektywy oczywiście Pogoni Sokoła. Dwuosobowy mur graczy Pogoni. I już będziemy wznawiać nisko bita piłka. No teraz bardzo, bardzo ostro potraktowany gracz Pogoni. Będzie żółta kartka, którą napomniany zostanie grający z numerem 4 Piotr Rogala. Świetnie to wszystko przeczytał Oskar Majda. Piłka w pole karne i teraz, no, niewiele brakowało, chociaż, przepraszam, przyjezdni, no i trzeba szybciutko gdzieś postarać się tutaj o odbiór. Jest kolejna akcja, która rośnie w polu karnym gości. Robi się coraz bardziej groźnie, robi się coraz bardziej efektywnie. Zobaczmy wstrzelenie w pole karne. Oskar Bystrek. On tylko asystował, piłka, no i teraz kapitalne uderzenie, słupek! Ależ niewiele brakowało po strzale Oskara Majdy. Karnego. Dobre rozciągnięcie na lewą stronę. Uwikłany w pojedynek gracz Korony i teraz groźne uderzenie, boczna siatka.
Obrazek, który powiela się bardzo często. Zawodnik Pogoni podwajany, potrajany, tak aby utrudnić mu rozegranie piłki. Teraz jest więcej przestrzeni po lewej stronie. Dobre uderzenie, gol! Jest gol! Kamil Ausfeld! Ależ to zrobił epicko! Ależ trafił! No niczym na treningu, a widzieliśmy go w takich sytuacjach. Zdjęta pajęczyna. Wszędobylski, kreujący grę. Teraz groźna sytuacja. No, takim technicznym strzałem starał się zaskoczyć rywali Adam Chojecki. I kolejny raz ze skrzydłem. Bardzo sprytne zagranie w kierunku Radosława Turka. Turek już na polu karnym, ależ było bardzo blisko po strzale Adama Chojeckiego. Wycofanie przed pole karne, próba wrzucenia, miękka w pole. I pojedynek 1 na 1, z którego wychodzi obronną ręką gracz Korony. Przeniesiona piłka nad poprzeczką Łukasz Guedes. Tymczasem rośnie kontra graczy Korony drugiej Kielce. Odważna próba. Tu na wysokości pola karnego Korona druga Kielce. Piłka strącona przez gracza Pogoni. Dopadł do niej Janusz Nojszewski. Sprawdzona czujność Tomasza Siryka. Jeszcze Janusz Nojszewski. Kolejna piłka bita w pole karne. Teraz za pola karnego próba uderzenia Macieja Żądły. Bliski wyłuskania piłki Oskar Majda. Obsłużony Maciej Żądło. Groźna sytuacja w polu karnym. Jeszcze dobitka, jeszcze próba zwieńczenia. No i niestety odwleczona ta sytuacja w czasie, bo wyrównuje kielecka Korona. Piłka miękko dorzucona przed próbującego interweniować Tomasza Siryka. To co w jego mocy Tomasz Siryk, a tymczasem kolejna szarża na bramkę gospodarzy. No, zbyt łatwo to wszystko przyszło graczom Korony, ależ tam się zakotłowało i to jeszcze wszystko kończy się karnym dla rezerwy Korony. Ależ roller coaster. Tomasz Siryk w bramce. W nim na pewno cała nadzieja dla lubaczowskich fanów. Siryk Nie zdołał wyciągnąć tej piłki, tak więc Korona wychodzi na prowadzenie 2-1, ale tam rośli stoperzy Korony drugiej Kielce robią, co do nich należy. Jeszcze jedna akcja. Znowu próbują oskrzydlać gracze. Mamy 78. minutę i kolejny atak gospodarzy. Dobra piłka, przecięta w ostatniej chwili. Jeszcze próba uderzenia, powtórka. Zblokowana poprzeczka ratuje graczy Korony Kielce. To jednak nie koniec akcji. Jeszcze poprawka, ależ Adam Imiela stanął przed szansą. O potężnym szczęściu mogą teraz mówić gracze rezerwy kieleckiej Korony. 10 minut grania plus czas doliczony. Tyle czasu pozostaje na odwrócenie losów tego meczu. Dobrze podcięta piłka, ale pada ona łupem graczy Korony. Piłka w pole karne. No, rykoszet, który kończy się rzutem rożnym dla... Już zgłoszony wariant, jak to będzie wszystko wykonane. No i proszę, nawet z takiej wydawać się mogło beznadziejnej sytuacji zwycięsko przez moment wyszedł Janusz Nojszewski. Gracze Korony, jest przechwyt uruchomiony. Adam Imiela, Adam Imiela! Uwikłany w pojedynek z dwójką graczy Korony. Teraz w sukurs idzie mu Oskar Majda. Nie ma gwizdka. Gramy dalej. Majda! Majda! Gol! Oskar Majda! 2-2! Jeśli strzelają bramki, to takie, że palce lizać gracze Pogoni Sokoła Lubaczów. Bo od rzutu wolnego wznawiają gracze Korony. Oj, teraz słupek. Bardzo groźne uderzenie. Ostatnia, myślę, sytuacja. A może jeszcze sędzia pozwoli przeprowadzić kolejną, ale to jest loteria. Wysoko zawieszona piłka. Jest tam Adam Imiela. Dobra piłka zwrotna w kierunku Siergieja Rusjana. Ten ma przed sobą dwójkę, trójkę koroniarzy. Piłka przeszyła pole karne. Nikt w niebieskim trykocie nie dopadł do niej. Teraz szansa, ależ chciał to zrobić technicznie Oskar Majda. To dopiero są emocje. Rusjan! Zbyt krótko, dobrze rozczytali to defensorzy Korony.
Jeszcze raz piłka zwrotna do Siergieja Rusjana. Rusjan przed polem karnym. Meczówka trafia pod nogi Macieja Grabowskiego. Grabowski, ależ szansa, ależ okazja, przed którą stanął Łukasz Głedesz. On chyba sam jest zaskoczony, że tak łatwo ta piłka trafiła w jego posiadanie. Bo tutaj przy linii bocznej Janusz Nojszewski. Czy to będzie bezpośrednie uderzenie? Tak, bardzo niecelne. Dalekie wznowienie. Jeszcze pozwala grać arbiter. Świetnie Imiela. Dobrze rozrzucenie do Macieja Grabowskiego. Grabowski 1 na 1 z graczem Korony. Grabowski! Będzie rzut rożny. Nie ma takiej decyzji sztabu szkoleniowego. Piłka już bita w pole karne. Niestety. To jest, drodzy Państwo, ostatni gwizdek, który kończy nam rywalizację. Remis 2-2 w meczu Pogoni Sokoła Lubaczów z rezerwą Korony Kielce.